Cześć, witajcie w czwartym już odcinku Minecraft z Liskiem. No i tu mam nagrywanie już. Już pamiętacie, już odrobiliśmy ten swój domek. I obiecałem wam, że pójdziemy teraz do jaskini. Tutaj, o właśnie, jak w odcinkach już tu, o ten, to wziąłem tutaj. No a to zrobimy sobie kilof. Dwa kilofy co najmniej. 4. Ale tu już mamy kilof 1. Dobra. Zrobimy tak i pójdziemy do tych wymarzonych jaskiń. Mam nadzieję, że pozdobywamy trochę surowców. Na razie się będziemy oddalali od domów. Tak daleko, tylko będziemy... Gdzie jest słońce? To niedługo będzie zachodziło. Aha. Mam na peaceful czy naszym? Mam na peaceful. Bo była taka sprawa, że musiałem robić pewne rzeczy i musiałem robić na peaceful, bo mi ciągle przeszkadzały. Bo co tylko zrobiłem, to od razu wleciały i... Tutaj świnki mamy dużo, nawet świnek. Wow, aż różowo. O, od razu z pierwszej ręki żelazo. O, jak miło. No oczywiście, ale pochodni to już nie wziąłem, ja nie mogę. No dobra, poczekam, aż się ściemni, może już od razu z ranka pójdziemy. Nie będziemy czekali na ten. Się przygotujemy. Na wszelki wypadek. Szkoda, że nie ma krów, bo byśmy sobie zrobili jakieś takie eku, że eku, ale byłoby chociaż. Trochę byłoby chociaż ochrony. No nie? Tutaj myślę, żeby taki taras sobie ładny zrobić. Ale to jest pod... Pewnie ścieżkę, ale tam taki. Na. Od razu przepalimy to żelazo. Co od razu mieczyk zrobimy. Żelazny. Chociaż tu mam ten kamienny. A dobra, kamienny. Nie, kamienny to dziadostwo. Szkoda się nie da robić drewnianego eku. Teraz tak, co ja miałem... Aha. Idziemy wtedy po kobla. Glina? Ale bajer, nie zauważyłem jej. Chyba to glina. Właśnie, tutaj zrobiłem plantację trochę tej trzciny cukrowej, bo będzie mi potrzebna, bo będę chciał sobie ulepszać ekój.
Jakiego mam farta dzisiaj. Patrzcie. Będą udane. Dużo będzie nawet tego żelaza. Jeżeli tu mam takie szczęście, to hu, hu, będę miał dużo żelaza. Jak już mam na samym początku takie szczęście, to ja wam mówię, będzie. Dobra. To jeszcze pykniemy. O. Dobra. Zrobimy sobie takiego żelaza, tego brukowego kamyka, kamiennego tego, na wszelki wypadek. Kilowka. Dobra, kilo będziemy mieli. Dobra. Gitarka. <clears throat> To także ten, kurde. Mi się zaraz przypali. No tak, to jest mieczyk. O właśnie, jedzonko muszę sobie... Nie, to. To sobie wezmę pochodnie. Chociaż będzie chyba mało. A dobra. Najwyżej wykopiemy trochę tego i sobie weźmiemy. 4 sobie weźmiemy. Dobra, przepalimy żelaza. 5. Dobra, mieczyk sobie strzelimy. Tak. Pa, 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 pa. Dobra. Chyba mamy patyków jeszcze musimy narobić. Dobra, 12. Kobla mamy. Właśnie będziemy, żeby w razie czego wyjść z czegoś. Dobra, noc się robi. Dobra, przeczekamy do nocy. My nie będziemy w nocy łazili, bo się potworki spełniły, tylko nam przeszkadzały. I przez to możemy... Właśnie, tarasik sobie tutaj zrobiłem taki mniej więcej. No, poza odcinkiem, na odcinka nie było tak czasu. Dużo rzeczy narobiłem znaczy przed odcinkiem, tak? O. No nie, no kiedy będzie ta noc? Mam nadzieję, że coś znajdziemy. Potrzebne. Wezmę sobie. Tak. Miciu. No. Bo mnie zaraz coś strzeli. Po prostu. Dobra, teraz już może. Dziękuję. Tak. No, to wyruszamy w podróż. Dobra, mamy wszystko. Patyki, dużo rzeczy. Nawet się chyba potworki nawet nie zdążyły zespełnić, więc bardzo dobrze, pozytywnie. Z mieczykiem od razu pójdziemy. Albo z kilofem. Tam gdzieś jeszcze, bo, pamiętacie, chyba widziałem jaskinię, bo oglądałem odcinek kolejny i tu była chyba jaskinia jeszcze druga. No coś tu jest, to potem tu zajrzymy. Najpierw tutaj, tutaj. Bo tu było dwa żelaza.
Zobaczymy, czy tutaj coś będzie. Węgiel jest. Dirt. Nie! Spierniczaj o górze jeden. Moje żelazo! O. Tyle żelaza. O tak, tyle wygrać. Żeby tylko nie było tak jak w poprzednim odcinku, jak nagrywałem, chciałem nagrać odcinek, że idę, idę, tej lawa. Co tam było? Szkielet? Szkielet. Kur! Jeszcze tego mi tu brakowało. Czym ja go biję? Aha, besztykiem. Kości się przydadzą ze strzałami. Zaraz. Tak, tyle wygrać. No rzeczywiście, ło! Mus! Węgla tam chyba był. To węgla sobie weźmiemy. Węgla. Mhm. Jest. Noż kurczę, nie wyjdę. Dobra, wykopiemy go. A już czym? Po co będziemy tracili tamten żelazny? Bo na razie u nas krucho z żelazem. Ale może będzie coś fajne. Dobra. Węgiel, o! Bogato, bogato. Nie ma, bata. Okej, pięknie. No także ten... Trochę porobiłem rzeczy przed odcinkiem, ale do jaskini tak za bardzo nie zaglądałem, bo wolałem na odcinku zajrzeć, bo wszystkie niespodzianki będą może czasami Idź! A żeś strzelił? Chłopie. Chyba chłop. No nie! Jeszcze tamtego mi brakło. O, węgiel. No wyjdź, tylko wyjdź. Oho, no chodź. Patrz. No, jakim prawem? On ma jakiś wspomnieny ten pies, coś? Spadaj stąd, głupi kostku. No! Jeszcze raz byś mnie celnął, a już byś pożałował. Chyba będzie kupa z tego. Mi się coś tak zdaje. No, ale jaskinia rzeczywiście, ło. Żelazo tutaj po prostu wypływa już. Tak jak ta woda teraz. Tu będzie dużo rzeczy naprawdę. No więc chyba sobie nie pochodzimy po jaskiniach, a ten węgiel to nie chce mi się chyba go zbierać. A dobra, już go zbiorę. Ale naprawdę, miał być odcinek jaskiniowy, a wychodzi odcinek naprawdę. 5 minut w jaskiniach i już nie ma więcej jaskiń. Oh yeah. Patrz, żelazo znalazłem, ale fajnie.
Dobra? Zebrałem. Mam 6. O kurde, dobra, już mam węgiel 2, czy ile tam jego jest, to już nie robi różnicy. Węgla to ja na razie mam. Chyba. 28. Wow. Dobra, zajrzymy od razu tutaj. Chciałem akurat to wziąć na drugi odcinek, ale pomyślałem, że będzie tyle jaskiń. A tu naprawdę jaskiń jest. Wow, po byku. Wow. Tu mi się zdaje, że też będzie kupa. Że tak powiem. Pajączku, idź stąd. Idź stąd. Niegrzeczny pająk. Idzie mi stąd. Człowieczku. O, tu coś chyba będzie. No chodź, no chodź, chodź, chodź. O kurde. Spadaj. Tutaj spadaj, spadaj, spadaj. Gdzie mnie bijesz? Pozwoliłem? Nie. No właśnie. Dobrze mówiłem, że mi braknie pochodni. Więc szybko zrobimy. Okej, 48. Kupa. Tylko że żelazo jest i węgiel. Żadnego złota ani nic. A przydałoby mi się, bo chcę robić sobie na przykład złote marchewki albo złote jabłka czy coś. Jabłka. Fajne by było. Bo na przykład koksy sobie robić. No ale oczywiście jaskiń, jak oczywiście jak na lekarstwo. O kurczę, tyle tego węgla. Już mi się po prostu nawet nie chce kopać. Dobra, zaraz będziemy wpadali do domu i będzie taki krótszy odcinek. I spróbujemy zrobić chyba jakiś tarasik malutki na tym, na wejście. Schodki jakieś sobie tam strzelimy, fajne tak. O! Naprawdę. Tyle jaskiń, tyle wygrać. No, tutaj tak samo. Ja pierniczę, 17 żelaza, ło. A chociaż i tak dużo, jak na tyle jaskiń. Cośmy zwiedzili, no to po byku. Musi być dużo. No i chyba tyle będzie tych jaskiń. Tam są wszędzie świnki, lasy, wszystko. Wartałoby się rozejrzeć po tym, tam w środku. Bo mi się zdaje, że jak są takie skały, tam muszą być kopalnie. A jak są kopalnie, jest żelazo. A jak jest żelazo, to jest złoto. A jak jest złoto, to są diaksy na stówę. I lawa. A lawy to ja nie lubię już. Po tym, co mi ostatnio zrobiła, to nienawidzę.
Dobra, teraz tak. O, kości mam, bardzo fajnie. Będę miał może mączkę. O, zła nawet to. Oczko pająka, ło. Nawet fajnie. Ile mam żelaza? Czekaj, mam coś żelaza? Mam 5. Tu będzie 7, 9, 15, kurde, 22 żelaza. Czyli, że zrobimy tak. Raz, 2, 3, 4, 5, to będzie 5, to będzie 7, to będzie już dobrze, gitarka, no i 10 to pójdzie. A dobra, będzie wszystko oprócz chyba budków. 2 braknie mi na budki chyba. Zrobimy chyba, no nie? Zrobimy sobie EQ. Tak. 2, 5, 7. Something to me. Chyba. Tak obliczyłem, że mi braknie dwóch. Ale czy dobrze obliczyłem? Albo trzech. Nie, dwóch. No dobrze obliczyłem. Mogłem tego mieczka nie robić. A kurczę, teraz to już takie wielkie bajoro. Dobra, tak. Zrobimy 18. Płotku by się przydało coś zrobić. Właśnie, chcę tak samo zrobić sobie jakąś taką mniej, małą farmę chociaż. Czego tamkolwiek, czy tam kurek, czy tych świnków, czy coś, czegoś tam. Żeby nie latać po prostu po, nie wiem, po kilka razy na dzień. Tylko wyjść sobie z domu i już masz od razu koło domku tego. I to moim zdaniem byłoby fajne bardzo. Tak. Koniec z drzwiami. A, łopata. Gdzie jest łopata? Mam łopatę? Mam łopatkę. Pięknie. Tak, taki będzie gdzieś ten taras. O. Mniej więcej taki, o. A, wykopałem trochę tego dirta na wszelki wypadek, bo mi przeszkadzał. Brzydko wyglądało, wychodziłeś, a nagle musiałeś poskakiwać. Mhm. Tak, no braknie mi. Jak... Tak. A dobra, już takie zrobimy.
Dobra, tam. Mamy nawet dosyć drewna. A potem będziemy płakali, że nie ma drewna. Pewnie. Teraz trzeba najpierw... Dobra. No nie, znowu zachodzi. Szybko, bo mi zaraz tu wlecą potwory i się skończy. Opieprzą mi dupę i się skończy. No. Teraz już mnie mogą w dupę pocałować. No. To. Dobra. Nie. Ja chciałem to trochę inaczej zrobić. Ze schodkami. A, dobra, już dupa. Wyszło jak wyszło. Jak zwykle inaczej. Będzie chyba dobrze? Zmieści się dwa? A, dobra, mów. Dobra. One. Ty. No i gitarka chyba będzie. Ten odcinek naprawdę będzie bardzo tak samo nudny, bo to początki. Początków ja nigdy nie lubiłem oglądać początków, na przykład nawet u youtuberów innych, ponieważ to były takie męczące moim zdaniem początki. A to zrobimy to, tamto, siamto. Już lubię oglądać, jak są jakieś, nie wiem, już dalsze części. Części. Nie wiem, kupa. Dobra. Okej. Dobra. O. No i fajnie. Fajnie mi wyszedł ten teraz nawet. Mi się podoba. O. Ale nie o to mi tak dosłownie chodziło. Ale dobra. U góry można byłoby tak postawić dwa płotki. Dla ładności. Piękności. No tak to jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wiedziałem, że zawsze będzie równo. Dwa.
No. Tak, rzeczywiście. Ale to pięknie wygląda. Dobra. No nie wiem, co teraz jeszcze tutaj porobić. Można by trochę po... Właśnie zebrałem sobie te rzeczy. Pójdziemy po marchawki, po różne rzeczy. Więc, dobra. No, mi się podoba nawet mój ten domek. Właśnie, zauważyliście, tu był i tam był gravel. Ale już go nie ma, ponieważ go wykopałem, bo to tak brzydko wyglądało, moim zdaniem, że ja tu rano się budzę tam, o tutaj. Wychodzę, patrzę, a tak brzydko. Mówię, nie, tak być nie może. Tak być nie będzie. Co? Z jednej marchewki nie wyleciał mi nic. Naprawdę. Jedna marchewka. Serio? Serio? Really? A, dupa. Zaraz to powiększę trochę tą właśnie i zrobię tak fajnie, jak zawsze mam NPC chyba. Dobra, to schowamy. No, potem zrobimy chlebka. To sobie musimy wziąć. Płotków mam? Nie mam. Chyba. Są. Dobrze. Właśnie, tą glinę pasowałoby wy tego. Stamtąd by tego dać. Tutaj chyba weźmiemy. Niech potem to zasiejemy. Jak już bierzemy inne plonki. Tego tak samo powinno by tutaj nie być. Albo... Kurde, znowu tam jest ten gravel. Nie lubię tego gravelu. Taki brzydki naprawdę. Dobra, idziemy po łopatę i wykopiemy tą glinę. Przekopiemy. Przepalimy. Żeby były te. I właśnie, chcę sobie zrobić tak samo kominek, ale to musimy... To już będzie dłuższy odcinek, już będę musiał mieć diaksy. I te różne sprawy. Ponieważ będzie mi potrzebne do wykopania... No, jak się to nazywa? Obsydianu. Tak, no i będę musiał dopiero wtedy zrobić. No i kominek dopiero wtedy będzie chyba potrzebny. No wtedy akurat będzie już można go zrobić. No. Dobra, na razie sięgam wszystko. Mniej więcej. Dobra. Ten odcinek miał być taki na kopanie. Drugi tak samo miał być w drugiej kopalni. Okazało się, że oblecieliśmy dwie kopalnie. Mam jeszcze tyle czasu, że naprawdę. Po prostu strzelić tylko z tymi kopalniami. Już mnie tyle potworków atakowało, że po prostu...
Trzy chyba, albo nawet cztery kościotrupy. Oczywiście. Creeperek. O, kwiatki są bardzo fajnie. Będą mi potrzebne. Będę chciał robić jeszcze oczko i w ogóle. Takie mam już plany mniej więcej na to. Tak samo jest glina? Glina. A małe. Mało, ale jest. O, pod tym jeszcze jest. O. Jeszcze pod tym jest, ja pierniczę. Jej, mam glinę. Tu jest jeszcze chyba. Tak. I tu. O kurczę. To już nie jest glina. Zrobiłem most. Most mówię. Rów. Dobra. No dobrze nawet tej gliny było. Taka mała plamka gliny nawet. A i tam brakło mi trochę. Pakujemy. Dobra. O, ładnie już wyglądam. Hui, hui, hui. Przydałoby się jakąś dużą jaskinię znaleźć, żeby było trochę tego. Poszukamy, czy nie ma jeszcze więcej tej. O, już mi wyrosła ta trzcinka. Na piasku szybciej ucieka niż rośnie niż na ziemi, więc fajnie, bardzo fajnie. A jeszcze jak jest koło woda, to ło, rośnie bardzo szybko. To nie będzie. No trudno, to będzie musiała być na trawie. A tutaj nie ma żadnej. Tam jest chyba glina. Albo mi się zdaje. Dalej. Nie, nie zdaje mi się. Umiem rozpoznać bardzo dobrze glinę. Dobrze. Ten odcinek miał być na kopaniu, a będzie na też kopaniu, ale gliny. A miał być na kopaniu, ale surowców potrzebnych, na przykład jak żelazo, czy nie wiem, redstone. A wyszło oczywiście jak zawsze inaczej. Dobra. Ile wypada z jednej, bo nie wiem nawet. Z jednej gliny chyba wypada 4. Z jednego takiego kulki. Czyli kulki mówię. No właśnie. Od 4 chyba do 8 podobnież. O, kwiatki. Kwiatki nawet są. Uj, mam kwiatki. Kwiatki mam. Tak, tak, tak. Tam dalej widziałem jeszcze kwiatki, ale...
Tutaj musimy zrobić chyba z 3 mostki. Tak jak obliczyłem. Jeden będzie tam szedł. Albo tak, pyk. Drugi będzie moim zdaniem od tego, od mojego tego do tamtąd. I będzie się taka wysepka tutaj zrobię. Na której będą różne takie te, na przykład marchewki, czy różne takie rzeczy, wiecie, o co chodzi. No i o, takie będę chciał takie coś zrobić. O kurde, teraz umrę z głodku. Kuraczka. Kurczak powinien dawać więcej niż tylko 3,5 chyba, bo chyba daje 3,5. Powinien trochę więcej. Dobra. Tak. Dobra. Ciekawe, ile z tego wyjdzie. Po 8, fajnie, fajnie. I kominek chciałem sobie tutaj walnąć, ale to mam wyrko, więc wyrką sobie przyniósł, nie wiem, tu, a tu będzie, chciałbym kominek, ale tutaj będzie zasłaniał widoki, więc kominek mi tu za bardzo tak, albo o, tutaj, tylko tu są drzwi, no to wszędzie już mam tak potykane wszystkiego, więc dobra. Fajnie, fajnie, fajnie. Gitarka. Dobra. Chyba będziemy już kończyli ten odcinek. Zrobiliśmy nawet dużo rzeczy dzisiaj. Jeszcze się tylko prześpimy i kończę odcinek. A jutro w kolejnym odcinku będziemy już próbowali chyba robić mosty i szukali kopalni. No to już nie będę mówił, co będzie co dwa odcinki, tylko będę mówił co odcinek. No, także już kończę. A, powiedzcie, czy pasuje tak z tym górą, czy zastawić to na równo? Chyba będzie tak, no nie? Lepiej. I te tarasy nawet takie fajne. Wychodzi się tak. No. Kwiatuszki mam tutaj. A właśnie, będziemy musieli jeszcze karczować. Tam była świnia na drzewie? Serio? Mówię, że świnia na drzewie. No właśnie, to będziemy też karczowali las. No i mosty budowali już. Zaczynali. O, mój płotek, tak. To jest fajne, naprawdę. No. Muszę oczywiście mieczykiem się z wami pożegnać. Żelazny, już wszystko żelazne mam. O, już szarżuję. Dobra, to cześć i pa. Proszę was o lajki, subskrypcje, no i miłego oglądania.